Honda CR-V AWD hybryda. Jesteśmy w środku. Jak za mną widzicie, już jest panoramiczny dach. Jest masa przestrzeni w środku. Ci, co widzą, tu jest z tyłu olbrzymi fotelik, bo to jest olbrzymi fotelik i on się tu mieści. Mieści się po środku, bo to jest fotelik na pasy, więc nie musi być isofiksy, ale jeżeli macie isofiksy, to tych isofiksów są oczywiście dwa. Jest top titer, czy jakoś tak to się tam nazywa. Masa poduszek powietrznych, masa systemów wspomagania, masa asystentów. Wszystko to, co spowoduje, że Wy do domu dojedziecie bezpiecznie. No i przy okazji nie za mocny silnik, który by Was kusił do tego, żebyście jechali za szybko. No, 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 nie jeździmy za szybko, jeździmy zgodnie z przepisami. A co dodatkowo? Tu dwa gniazdka USB, gniazdo zapalniczki, ładowarka indukcyjna, selektor. Kurczę, czego jest selektor? Bo przecież tu nie ma skrzyni biegów. Tu jest selektor trybu jazdy, tu jest selektor co? Kierunku? Chyba tak. Tutaj znane ze wszystkich modeli tak naprawdę w tym momencie już chyba Hondy zegary. Tu jest wyświetlacz w pośrodku, działa CarPlay bezprzewodowo, wszystko jest tak, jak powinno. Właśnie. Kierowniczka z guziczkami, podgrzewana, podgrzewane fotele i wentylowane fotele. Tu jest skórka pół na pół. Pół sztucznej świnki, pół prawdziwej świnki, czy tam krówki, czy innego zwierzątka. Cup holdery, proszę bardzo, są dwa. Tu jest jeszcze mała półeczka. Tu mój śmietnik, którego zaraz się pozbędę, bo muszę jechać oddać samochód, ale to jest przepasny schowek i do niego jest półeczka. Tylko wypadła, bo ja ją schowałem, więc wypadła. Jak widzicie, lusterka są olbrzymie. Naprawdę bardzo dużo w nich widać, ale jeżeli skręcacie w prawą stronę i nadal widać w nich za mało, proszę bardzo. Macie tutaj kamerę, która Wam pokazuje, co jest w osi wzdłużnej samochodu. Kamery ma z przodu, ma z tyłu, ma po bokach, w ogóle ma kamerę 360 stopni, a tu macie kamerę cofania i widok 360 stopni.